Mój drogi, dlaczego się spóźniłeś?
Ech, odpowiedź jest prosta i skomplikowana jednocześnie. Prosta odpowiedź jest taka, spóźniłem się, ponieważ jestem debilem.
Nie.
Odpowiedź skomplikowana jest taka, że mm, minąłem, minąłem, minąłem stację benzynową, do której chciałem zjechać, bo jechał tir, tak że myślałem, że wjadę przed nim, ale nie wjechałem.
Nie patrzysz na wskaźniki.
No więc stwierdziłem, że lepiej, lepiej pojechać do następnej, niż spowodować jakąś groźną kraksę i rozbić taki ładny samochód. Więc pojechałem dalej.
No.
Zauważyłem optymistyczny znak, że stacja na zjeździe za cztery kilometry. Zjechałem tym znakiem. Okazało się, że tam stacji nie ma, natomiast mój zasięg już od dawna pokazywał tylko trzy kreseczki. Do najbliższej stacji miałem piętnaście kilometrów i stwierdziłem, że jest duża szansa, że jeśli mam, jeśli mam litr w baku, to nie dojadę. Bo...
I wezwałeś Wojska Obrony Terytorialnej.
Nie. Yy, Zadzwoniłem do niezastąpionego Mateusza, czy byłby tak miły i przywiózł mi pięć litrów paliwa, yy, ponieważ nie chcę wysuszyć pompy paliwowej, a co za tym idzie silnika, bo to teraz w samochodach często owocuje długotrwałą naprawą. No i Mateusz przywiózł mi pięć litrów paliwa i pojechałem na stację benzynową, a tam się okazało, że z tego, ile zatankowałem na stacji benzynowej, wywnioskowałem, że to nie była głupia decyzja, <laughs> ponieważ nie dojechałbym do tej stacji, do tym, co miałem w baku i byłby kłopot.
Raz w życiu tylko zabrakło mi benzyny, tak, benzyny. To była benzyna i było to w roku dziewięćdziesiątym szóstym w samochodzie Hyundai Pony na autostradzie we Francji. To był samochód rewolucyjny jak na owe czasy. Co prawda nie miał on wspomagania kierownicy. Rozwijał zabójczą prędkość sto pięćdziesiąt, ale byłem z niego niezwykle wtedy dumny i rzeczywiście zajmowaliśmy się dyskusją bardzo natężoną z przyjaciółmi i, i zabrakło nam benzyny, ale było z górki. I wtedy, ponieważ to był manual, dało się na luzie zjechać zjazdem w dół i doturlaliśmy się do stacji benzynowej.
No tak, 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 tak. Ach, no to idealnie. Ja rozumiem sentyment do takich samochodów, ponieważ byłem naprawdę dumnym posiadaczem Daewoo Lanosa w kolorze seledynowym, hatchbacka.
W którym roku?
W, no to już było trochę później. To było w roku dwa tysiące czwartym, dwa tysiące piątym, jakoś tak.
No, to dość późny wnuk.
<laughs> No nie, był to, był to cudowny samochód. Tak.
Ale to był to jest Opel Kadett, zdaje się, przerobiony przez Koreańczyków.
No zasadniczo w, inny, w innej budce, tak.
A jaki mia-, jaki miałeś najbardziej obciachowy samochód w życiu?
A to Daewoo Lanos to za mało?
Daewoo Lanos w pewnym momencie był taką dźwignią polskiego rozwoju, tak jak Polonez Pickup, który zbudował wczesny kapitalizm w tym kraju i dowoził rzeczy na szczęki, łóżka rozkładane.
No ja wiem.
Ta wersja taka pick-upowa Poloneza. Notabene dzisiaj wyprzedziłem tutaj Poloneza, nie, nie pick-upa, tylko Poloneza Caro kupi ten, kto jest naprawdę głupi.
<laughs> Tak. Yy, ja miałem, miałem, nie, Poloneza nie miałem, miałem dużego Fiata białego.
Nie miałeś, nie miałeś Poloneza? Nigdy nie miałem. Miałem małego.
Dostałem, dostałem w spadku po, po moim tacie i to był koniec lat dziewięćdziesiątych. Ale nie czułem, że ten samochód jest obciachowy. On mi się już wtedy wydawał uroczy, chociaż to była, technicznie to było potworne auto.
Ale może on był przynajmniej w wersji Monte Carlo.
Nie, on nie był w wersji Monte Carlo. On, tak wiem, on był jeszcze w tej takiej starej wersji z tym suwaczkowym wskaźnikiem prędkości.
Była taka. Wiem, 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 wiem. Ja miałem taki wskaźnik w Citroenie C X.
Mm.
Tylko nie mówimy teraz o obciachu, mówimy teraz o rzeczach wielkich po prostu. Francuska motoryzacja, w ogóle mówi się w Polsce Francuz, prawda? Na, na temat, nie, że Francuz.
Że nie kupujesz samochodów na R.
Francuska motoryzacja była dla mnie zawsze pełna powabu. Nie mówię teraz tutaj o tych konstrukcjach najpopularniejszych, które wypełniają nasz świat, ale tam było tyle różnych wspaniałych rzeczy. Wiadomo, Citroën, Renault, ale była Matra Simca, była marka, zaraz sobie przypomnę, bardzo się skomplikowanie nazywa, w niej zginął Albert Camus. To był Rolls-Royce zrobiony przez Francuzów, niestety się rozpadł w trakcie bardzo szybkiej jazdy z Camus i Camus zginął. Nie, nie przypomnę sobie.
On wypadł z zakrętu.
<clears throat> Ale francuskie samochody są z reguły piękne. I szczerze mówiąc, po tym, w jakim samochodzie jestem, też rozumiem, z jakiej części świata jestem. Nie mam wielkiego sentymentu do amerykańskich samochodów.
Ja też nie. Ja też nie.
To prawda, że posiadałem Jeepa, ale to są, to jest, to są Włosi już przecież.
Zdecydowanie Europa. Chociaż ja też. To już od, od dłuższego czasu.
Od dłuższego czasu są Włosi. I Europa jest dla mnie no, takim motoryzacyjnym wzorem. Te amerykańskie auta są często bardzo
No, w Europie się tworzy najlepsze samochody na świecie. Amerykańskie samochody są przecież prymitywne. Oni jeszcze dziesięć lat temu nie potrafili zrobić porządnego zawieszenia w aucie i tam przecież wszystko jeździ.
pióra.
Wszystko jest do jeżdżenia. No właśnie, wszystko jest do jeżdżenia po prostej drodze, prawda?
No tak, ale no to trzeba też pamiętać o tym, po czym oni jeżdżą. No jest sto kilometrów prostej drogi i dopiero potem jakiś mały zakręt.
W zasadzie dobrze, że kierownica ma ten samochód, nie? Bo, bo, bo mogła być w opcjach na przykład do, dopłata do kierownicy.
Szczerze mówiąc,
Tak to by się zatrzymywało, przestawiało koła, skręcało i
Szczerze mówiąc, to była moja pierwsza mm, tak długotrwała przygoda torowa. Ty już jesteś zaprawiony w tych bojach. Czy mierzyłeś sobie kiedyś czas, albo ktoś ci mierzył na tym torze?
Wiesz co, coś mierzyliśmy, ale nie pamiętam. Michał, który by, był naszym instruktorem dzisiaj, jak ostatnio z nim jeździłem.
trzy dwadzieścia.
Proszę?
trzy dwadzieścia.
C trzy dwadzieścia.
No, okrążenie jedno.
A ja się nie dowiedziałem ile.
Nie wiem, no tak sugeruję.
A nie, nie mam pojęcia ile.
Powiedziałem trzy dwadzieścia, bo nic innego mi do głowy nie przyszło.
Ja przy, przyznam, przyznam, że szczerze, przyznam szczerze, że biorąc pod uwagę, że jestem no, amatorem tutaj totalnym, to w ogóle nie, nie myślałem o...
Może osiem piętnaście, no.
Nawet nie, nie zapytałem, jaki zrobiłem czas, bo bardziej się, wiesz, bardziej się próbuję skupić na tym, żeby się nauczyć, jak dobrze przejechać zakręt, bo to jest interesujące, ta, wiesz, ten balans pomiędzy prędkością, przyczepnością, tego, które koło jest przyczepne, a które nie jest, to mnie, to mnie bardzo ciekawi. To jest umiejętność oczywiście zupełnie nieprzydatna do czegokolwiek, ale jak, jak, jak wszystkie najpiękniejsze rzeczy w, rzeczy w życiu, no.
Ale czasami się przydaje, jak o niej pomyślimy i pomyślimy, uświadomimy sobie, że wiemy, jak to zrobić. I wtedy to jest mentalnie przydatne.
Okej.
No bo, bo tutaj innego wytłumaczenia nie ma.
Zapewne.
Natomiast, bo tak naprawdę ja jestem dzisiaj no, w pewnym sensie twoim gościem i w ogóle gościem tutaj państwa z, z Alpine.
No jak najbardziej.
I ja bym namówił was na jedną wycieczkę. To było dla mnie zupełnie niewiarygodne przeżycie motoryzacyjne. Otóż miałem raz przyjemność jeździć po zamarzniętej Zatoce Botnickiej, yy, zimą oczywiście, opony z kolcami, tak, opony z kolcami, które w Skandynawii są dozwolone, zwłaszcza tam.
Mhm. No tak, tak. To było rozsądne, żeby zrobić to zimą. Tak.
I to jest coś niewiarygodnego, ponieważ po torze jak się jedzie, no to jest właśnie tor wyznaczony, a tutaj po horyzont biel. Może gdzieś tam lodołamacz w oddali, a poza tym nic. No tylko ważne, żeby nie wjechać w tor lodołamacza, a poza tym wszystko jest okej.
Tak.
I dlatego Finowie są tak, tłumaczyli mi, że dlatego są tak doskonali w rajdach, ponieważ właśnie, no przecież nie ma innego wytłumaczenia.
Są tak dobrymi kierowcami, tak. Mhm. No ja też jeździłem po zamarzniętym morzu, ale skuterem śnieżnym na Spitsbergenie.
Skuterem też jeździłem. Eee, nie, po morzu nie, w Rovaniemi jeździłem.
A po morzu?
Nie byłem nigdy na Spitsbergenie.
No nie, ale gdzieś indziej pewnie też można jeździć. Natomiast było to dość, było to dość, była to dość w ogóle y, przedziwna sytuacja dosyć, ponieważ y, jeździliśmy tam z kolegą, z rosyjskim przewodnikiem y, z Barentsburga.
Zimne miejsca,
Y, no i jechaliśmy cały dzień na tych skuterach, bo jechaliśmy do Piram- z Longyearbyen do, do Piramidy i kilkakrotnie jechaliśmy morzem. Cały czas wjeżdżaliśmy, przejeżdżaliśmy przez jakieś tam te fiordy i zatoczki i tak dalej. No i w pewnym momencie jechaliśmy tym morzem, ale nasz przewodnik zaczął się zatrzymywać co sto metrów i wiercić w lodzie, sprawdzając jego grubość. I stwierdziliśmy, kurde, świetny jest facet, wie co robi, wie co robi, jednak odpowiedzialny. W końcu nie chcielibyśmy, nie chcielibyśmy tam wejść pod lód. No i w momencie, no i przyjecha, pojechaliśmy, wycieczka była wspaniała. Postrzelaliśmy z rewolweru do lodowca. Było, było uroczo. W Piramidzie też jest wspaniale. To jest takie miasteczko opuszczone przez Rosjan w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, ale oni tam do dzisiaj mają jakąś, jakąś obecność.
ale to jest Spitsbergen, nie rosyjski przecież.
Nie, Spitsbergen jest, ter- jest terytorium traktatowym, w którym każdy może mieć swoje, swoje bazy, ale pod administracją norweską.
To jest baza. Traktatowym, tak.
Nie? No i, i wszystko było pięknie, wycieczka się skończyła, wróciłem, wsiadłem do samolotu i na... Yy, Tam jeszcze byłem chwilę w Longyearbyen i w momencie, jak wylądowałem w Oslo, to włączyłem telefon i nagle dwanaście es em esów mam od kolegi, który mi pisze, że ten chłopak, który był naszym przewodnikiem, jak wracał z kolejną tam grupką małą z piramidy do Longyearbyen, no to tym razem lód nie wytrzymał i cała, cała, cała wycieczka poszła pod wodę. No i to, że skutery tam utopili, to, to nic takiego, bo nikt nie, nikt nie poszedł pod lód. Wszyscy się powyciągali, natomiast w efekcie jeden chłopak umarł od hipotermii dwa tygodnie później.
To jest.
Zresztą też przewodnik, którego tam poznaliśmy w, w, w piramidzie. I pomyślałem sobie, że... Znaczy, zastanawiałem się, ile milimetrów tego lodu <laughs> dzieliło mnie od tego losu. No. A potem, potem się w Longyearbyen dowiedziałem, że tam jest absolutny zakaz przejeżdżania przez ten fiord, bo tam jest jakiś ciepły wylew spod, spod lodowca, jakaś ciepła woda wypływa, nie, nie wiem z czego. I tam jest zawsze cienki lód. Norwegowie tam nigdy nie jeżdżą.
Rosjanie tak.
A Rosjanie jeżdżą. Znaczy teraz już chyba nie, mam nadzieję.
I dlatego też automobilizm jest bezpieczniejszy od jeżdżenia skuterami śnieżnymi i kąpieli na wodach australijskich.
Skuterem po zamarzniętym, po zamarzniętym morzu, tak.
Popłynęliśmy kiedyś łowić langusty.
I kiedy już te klatki zostały wyłowione na południu Australii, statek rybacki, kuter stanął i właściciel, szyper, zaproponował kąpiel. Spytaliśmy się oczywiście o rekiny.
Czy tu są rekiny?
Powiedział, nie, nie ma.
Nie, jakie rekiny?
No więc wskoczyliśmy do wody, a nie było łatwo potem wyjść na burtę, mhm. bo to był duży statek, trzeba było po tym, nie pamiętam jak to się nazywa, <clears throat> to taka drabinka szturowa.
To się nazywa drabinka.
No właśnie, chyba tak. Ja trzymałem się blisko, co w zasadzie nie miało żadnego znaczenia, ale jakoś nie jestem specjalnie ufny, jeśli chodzi o tropikalne wody. I kiedy przybiliśmy koło południa do portu, już biegali chłopcy z nadzwyczajnym wydaniem gazety, że sześciometrowy rekin ludojad zjadł pana, który popłynął właśnie w to samo miejsce, w tą samą zatokę z wycieczką i, i powiedział tak, słuchajcie, tu od piętnastu lat nie było żadnego rekina. Włożył maskę, wskoczył i, i na oczach tych wszystkich.
Zresztą, gdyby ktoś to nagrał kamerą, taką sytuację, w którym ciebie pożera rekin, to byłby pierwszy program, w którym Robert Makłowicz nie je, a jest jedzony.
Tak, to prawda. To prawda, ale każdy jedzący jest również jedzony prędzej czy później.
Chyba, no dobrze, już może nie wchodźmy w różne rodzaje pochówków.
W detale pochówku.